Umiejętności arytmii gry, on wie, kiedy przyspieszyć, kiedy zwolnić akcję. Teraz dobra piłka do Kaszowskiego, Olszar nie ma spalonego i gol!
Brawo!
I jest jeden do zera dla Piasta Gliwice. Zaczął to wszystko Bojarski, podłączył się do akcji Kaszowski. Niepilnowany w środku pola karnego był Sebastian Olszar i strzela swoją pierwszą bramkę w tym sezonie.
Ale trzeba przyznać, że to była bardzo piękna akcja, naprawdę. Muszalik, Olszar, dośrodkowanie i jeden zero. Zobaczmy jeszcze raz.
Świetnie tutaj Kaszowski uciekł prawą stroną boiska. Złe zachowanie obrońców, niepilnowany zupełnie Sebastian Olszar, który nie zmarnował tej sytuacji. No ale ogromna zasługa także Kaszowskiego w tej akcji. No i mamy jeden do zera. No łatwiej powinno się grać teraz piłkarzom Piasta.
Kapitalna, kapitalna akcja. Z pierwszej piłki świetne dośrodkowanie Kaszowskiego.